Witajcie kochani. Jesteśmy na starcie Wanogi, przed nami sześćset kilometrów. Plan jest taki, żeby jechać trzy dni z trzydziestu dwoma noclegami. Miejmy nadzieję, że to będzie fantastyczna przygoda, bez niespodzianek, totalny chill, totalne kolarstwo przygodowe.
Bajo!
Do zobaczenia wkrótce.
Startem. Godziny startu w tym roku wybieraliście wy. Numery startowe wybieraliście wy. I zawartość pakietów startowych wybieraliście również wy. Trasę wybierałem ja. Trasę, jeżeli startowaliście wcześniej, znacie, ale będzie zupełnie inna, ponieważ jedziecie w odwrotną stronę. I nie będzie czegoś takiego, że najgorsze zostanie przed wami. Pierwszy dzień po prostu będzie teraz najtrudniejszy. Będziecie mieli najwięcej przewyższeń już w piątek od razu. Zanim dojedziecie do Łeby.
Hej, cześć.
czterysta dziesięć to przygotowani chłopacy.
Wszystko gotowe. czterysta dziesięć. Mam karteczkę.
Było powiedziane, że jak mamy na kasku, to wystarczy. To wystarczy. To wystarczy. Numer pamiętamy.
pięćdziesiąt sześć.
No.
O, dzięki.
Wiesz, to tak dziwnie wyglądało, to kręcisz i tutaj coś tu chcesz wyciągnąć.
Co?
Mówię, ciekawe.
Wymienili mi te skarpetki, bo miałam dwie prawe nogi.
Super. Co powiesz?
No, no to ryzyko to było. Jest dobrze, jest pięknie.
Co powiesz, kochanie?
Wieje, ale to tutaj tak mają. <laughs> Pa.
Kuba, co powiesz?
No właśnie, to, y, chyba to samo. Trochę wieje. Ale co, no damy radę, no nie musimy. Będzie fajnie.
Dobrej podróży, przygody, jedźcie bezpiecznie, widzimy się za kilkadziesiąt godzin.
Do zobaczenia, powodzenia.
Wieżyca już.
Jak? Nie, jeszcze!
Tu już wieża jest za krzakiem. Pierwszy duży podjazd za nami. Wieżyca. Jesteśmy koło wieży widokowej. Okazuje się, że chyba mamy trochę za dużo powietrza napompowane, więc będziemy powoli spuszczać.
Ej, ale ja chcę tylko niewiele. Bo ja nie wiem.
Co to znaczy niewiele?
To niewiele, to niewiele. No nie wiesz, u kobiety co niewiele znaczy.
Jak tam pierwsze wrażenia po pierwszym podjeździe?
Nie, był taki znowu ciężki. Fajnie.
Zawsze, że mam dwa i pół, dwa osiem i przed różnicę.
Mało gorzej.
No.
No.
Jedziemy dalej.
Tak.
Znalazłam chałki i batona.
Dziewczyna i gravel, ty, to ona.
Uuu.
Z Instagrama. Dzień dobry.
Instagrama, hello.
Pierwsze dwadzieścia kilometrów za nami. Na razie jest bardzo sympatycznie. Czemu nie jedziesz?
Nie wpieram się. Zjem banana i jedziemy.
Na płaskim się nie wpiłaś?
Trzymaj.
Jest pięćdziesiąt kilometrów za nami, pierwsze, czyli jedna czwarta dzisiejszej trasy. No, pogoda jest ekstra. Trasa jest świetna. Także jedziemy dalej.
Piaseczek fajny teraz był, nie?
Kurde, musiałam dwa razy zejść.
Jest dobrze. Jechać, jechać.
Tak?
Ja kameruję tylko, czekam na was.
Tak, do góry, do góry, no. Tam.
Proszę się wypadnie, coś powiedzcie. Jesteśmy w Trójmieście, wjeżdżamy do Gdańska.
Tak.
Jest bosko, fantastycznie, cudownie. Mega. Halo, halo, słychać mnie? No i stówka pękła. Pierwsze sto kilometrów mamy za sobą. Pogoda nam na razie dopisuje, jest, jest świetnie. Jedziemy sobie dalej.
Ty. Tu jest, chłopie, normalnie miasto hobbitów, kurwa. Normalnie zaraz tu Frodo wyskoczy. <laughs> I normalnie to... Ja, a tu sobie można fajnie łydki rozciągać, pa, cyk. Do końca. Od razu. Pyk.
Rower ciężki, nie?
Rower ciężki. Dzień dobry.
Ale pan a idealnie na styk, teraz kawę robimy.
No, żona z, żona z kolegą jedzie, także dojadą, a ja poczekam na nich.
Dobra, ale tak, może pan chce na miejscu zjeść, może wyłożyć to na talerz?
Mogę zjeść swoje? Bo oni myślę, że przyjadą. No to tego jednego burgera. Jak jest taka opcja.